Trochę już przeszliśmy. Nadeszła pora zmierzyć się z tym, co spotkało nas na samym początku gry. Jak tylko wyszliśmy, wyszliśmy z tego, z, z tutorialu, czyli walka z panem w złotej zbroi. Zobaczymy, czy będziemy w stanie z nim walczyć w, na, w, obecny, w obecnej chwili. Strażnik drzewa, siemano! Oj, oj! Dobra. O, blokuje się. sześćdziesiąt obrażeń, dobra. To jest coś. Trochę mało, ale to nie jest tak super tragicznie. Dobra, walka konna. Ale, ale z F P S, przez, przez, przez jego złoto. Ma za dużo złota. Dobra. Daliśmy się... Daliśmy się zbejtować na to, że stoi w miejscu. Oj, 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 oj. Ja nie mogę się... Dostałem od niego... Jak to się mówi? Dostałem od niego po twarzy. Ajajajajaj. Znaczy, ja upadłem, ja nie mogłem wstać, bo naciskałem cały czas przycisk i ja nie mogłem się podnieść. Dobra, runda druga. Runda druga, jak to mówią. Nie można się poddawać. Nie ma takiej rzeczy, z którą bym sobie nie dał rady. Dobra, tutaj trzeba będzie właśnie manewrować dookoła tych jego ataków. O. Dobra. Pytanie, czy spróbujmy sobie użyć tego. Tylko tak jak będziemy mieli chwilę. O, utknąłem, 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 utknąłem. Ała! Aha! Zmieniłem broń i straciłem ten ogień. Na broni. Wzmocnienie. To nieźle.
O, nie, o, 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 okej, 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 okej. Dobra. Nie podobają mi się te góry, bo się blokuje o nie. Nie trafiłem go. O! <clears throat> I kolejny hicik. A, lepszy! Lepszy! Yy, bo powiedziałbym, że lepszy, ale nie wiem, ile życia ma mój koń. Znaczy, Boże, to jest koń? Ja nie, dalej nie wiem, czy to jest koń. Jakiś baran, jakiś jest z rogami na pewno. Konie nie mają rogów, a to ma rogi. To nie też nie jest byk, to jest to osioł? Nie. Cześć. Eee... O! Co jest? Czemu on się zresetował? Czemu on się zresetował? Nie rozumiem. Mm. Potrzebujemy chyba dać... Dać koniu żarcie. No, koń potrzebuje żarcia. Czy my możemy od niego uciec? Pytanie, bo jeżeli my od niego wystarczająco daleko odbiegniemy, czy on się powinien zresetować? Pytanie, czy mu się życie zresetuje.
Poczekajcie, bo ja potrzebuję do wyposażenia dołożyć... E, o, dołożyć te jagódki. I on teraz stracił trochę życia. I zgaduję, że jak ja usiądę, to on się wyleczy, więc ja nie mogę usiąść. Tak? Ile on ma tego życia? Pokażcie mi go. Tak, życia ma połowę, czyli tyle, ile, ile jest, ile powinno być. Czyli mogę nakarmić teraz zwierzaka, żeby mi nie padł. No wam powiem, że... Dobra, trochę tego życia... Trochę tego życia dostał, dobra. Ja nie mam leczenia, ale to się tym się pomartwimy kiedy indziej. Ważne, żeby rumak przeżył, bo bez tego nie mamy jak walczyć. Bez wierzchowca. Dobra. O! Piękny przeskok. Ej, ale dobra, z nim, walka z nim akurat mi, mi ciągnie troszeczkę jakości. Walka z nim mi ciągnie trochę jakości, niestety. Dobra. A, duszę muszę zebrać. Czemu moje dusze tu leżą? Ach, bo mnie zabił. Racja, racja, racja. Wiecie, wiek już nie ten, skleroza i te sprawy. Dobra. Kolejne hity wchodzą. No i co? No i co? <laughs> Stary, trochę się zawiesiłeś.
Ops. Ops. Y, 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 nie, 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 nie. Dobra, pół H P jeszcze ma. Nakarmimy go. Żebym ja na wszelki wypadek nie padł. Dobra. Super. Ajajajajaj, o nie. Dobra, czy jesteśmy na hita? Jesteśmy na hita. Bardzo niedobrze. Nie uderzył nas. Nie uderzył nas, nie uderzył nas, nie uderzył nas. Ale jest ciężko. No na koniec bardziej się rozbrykał. I to mi trochę przeszkadza. Dobra, ale ja bym chciał bez dropów. Bez dropów, bo nie mogę sprawnie biegać. Właśnie. Nie mogę sprawnie biegać, jak mam dropy. Dobra, bez gridowania, bez gridowania, bo ja jak będę chciał stworzyć dwa ataki... No właśnie, to się może skończyć... To się może skończyć tak. On mnie dogania, co jest? Dobra, nie miałem okazji, żeby go zaatakować. Jakby szybciej biegał nagle. O, o, nie trafiłem, nie, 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 nie. Muszę też uważać, żeby nie spaść z mapy. Dobra. Lecz się, lecz. Nie możesz mi zginąć. Ostatni hit. Ostatni hit.
Jest! Mamy go! Pięknie! Zostaliśmy halabardę. No i o to chodzi, no. Patrzcie, kto tu jest mocniejszym? Ja jestem mocniejszym. Jeźdźcem. Pięknie. A jeżeli film ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subika i wpadaj na streamki. Plan jest streamków, harmonogram na moim Discordzie, także zapraszam serdecznie.